Ten rok 2024 kończymy w takich umiarkowanych nastrojach. Jesteśmy lekko skonfundowani jako branża deweloperska. Z jednej strony utrzymujemy bardzo wysoką pozycję w Europie. Jesteśmy trzecim rynkiem mieszkaniowym w Europie i dostarczamy między innymi jako branża deweloperska ponad 200 tysięcy mieszkań rokrocznie. Podaż jest rekordowa, potrzeby Polaków nie są mniejsze, bo też gonimy w tym zakresie Europę, ale jednocześnie coraz więcej Polaków jest wykluczonych z możliwości zakupu mieszkania. Dzisiaj branża deweloperska dostarcza 98% mieszkań z sektora budownictwa wielorodzinnego. I to nie jest dobrze, tak? Bo branża deweloperska, zresztą tak jest na całym świecie, ona nie zaspokoi wszystkich potrzeb. W tym roku powstanie 600 mieszkań komunalnych. To nawet nie jest kropla w morzu potrzeb. Kurczy się odsetek mieszkań komunalnych. Jeśli chodzi o budownictwo społeczne, na 16 milionów mieszkań to jest raptem 100 tysięcy.
Gminy i ich jednostki typu Towarzystwa Budownictwa Społecznego napotykają na ogromną barierę braku środków finansowych. Jest mnóstwo wniosków, aplikacji składanych do Banku Gospodarstwa Krajowego. Niestety tylko nieliczna część z nich, zgodnie z dzisiejszymi regułami budżetowymi, uzyska finansowanie. Większość wniosków zostanie odroczonych, odłożonych ad acta, ponieważ nie wystarcza finansowania. Rząd zrobił parę lat temu sporo, żeby zwiększyć atrakcyjność dla gmin tych swoich rządowych programów. Zapomniał jednak o rzeczy strasznie ważnej, że zwiększając na przykład wolumen dotacji, powinniśmy zwiększyć wolumen budżetu do dyspozycji takiego programu, ponieważ w innym przypadku będziemy mieli do czynienia właśnie z tym brakiem możliwości realizacji programu, co jest powszechne dzisiaj.
Polityka mieszkaniowa jest jednym z elementów, które stanowi zadanie własne gminy. W związku z powyższym jest to element, nad którym musimy bardzo mocno pracować. Rynek nieruchomości mieszkaniowej jest trudny. Wiele osób nie stać na kredyt hipoteczny, a jednocześnie nie spełniają wymagań wynikających z przepisów dotyczących najmu komunalnego. W związku z powyższym doszliśmy do wniosku, że musimy przygotować ofertę, która jest dedykowana dla tej klasy, powiedzmy, środkowej. I w tym zakresie zaczęliśmy współpracę z podmiotami prywatnymi. W części są to podmioty, które mają swoje zasoby, TBS-y prywatne, ale zaczęliśmy również współpracować z naszymi spółkami miejskimi. I dzięki tej współpracy udało się wybudować w chwili obecnej około 400 mieszkań pod najem w systemie Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Są to mieszkania, które mogą najmować nie tylko mieszkańcy naszej gminy.
Jeśli chodzi o przyszły rok, no to wchodzimy z tą rekordową podażą i rekordowym wysokim kosztem pozyskania kredytu. To jest wyjątkowo niekorzystna koincydencja. Jako branża deweloperska dostarczyliśmy mieszkania, ale teraz musimy wszyscy znaleźć rozwiązanie i pomóc sobie nawzajem, żeby Polacy mogli te mieszkania kupić.